Otwieraliście Celebrations? Tak beze mnie? Sheesh. Lance's Charizard V, Lance Vance Dance.
All right, baby. This is the Lance Vance Dance.
No i ten boksik to jest nawiązanie do Owners Pokémon, czyli Pokémonów z dopiską, do kogo należą. Tutaj widziałem, że jest wyszczególniony gdzieś Blaine's Arcanine. Ogólnie poluję na niego właśnie na eBayu w PSA ten oczywiście. Jak uda się dorwać, to pokażę wam na filmiku, bo no jakbym się nie pochwalił, kurwa. Także w tym boksiku mamy promkę Lance's Charizard i jumbo wersję tej samej karty. Kodzik na boksa. Podobnie jak w zeszłym boksie, 4 Celebrations i dwa boosterki z innych setów, które akurat zalegają na magazynie, czyli Battle Styles, Darkness Ablaze. Zacznijmy od... Przez przypadek otworzyłem dobrze kodem. Pansage Reverse i ostatnia karta Tsareena i Battle Styles. Salandit Reverse i ostatnia karta Lickilicky. W sumie zanim przejdziemy do boosterków Celebrations, to dorzucę jeszcze dzisiaj Dragapult Prime Boxa, bo są w nim tylko 3 boosterki, więc słabo go wrzucać jako oddzielny odcinek, także otworzymy go również dzisiaj. No i ten boksik zawiera w sobie kartę z serii Pokémon Prime, które zadebiutowały w Heart Gold i Soul Silver, i Pokémonem, który otrzymał taką kartę, jest Dragapult. Podobnie jak Zacian, który dostał kartę Level X z Sinnoh, tak samo Dragapult jeszcze nie istniał, gdy karty Prime były w boosterkach, także jest to taki trochę throwback, ale ze współczesnym Pokémonem. No i oczywiście ma też swoje Jumbo, Bambo. Kod na boksika. W boksiku był jeszcze taki coin, fajnie się mieni, jak benzyna. I taki binder 2 na 2. Ogólnie te bindery od Pokémon nie są najwyższej klasy, ale zawsze coś jak jest. W sensie, jeżeli byście chcieli włożyć tutaj też 4 karty z tej strony, no to dotykałyby się pleckami. W porządnych binderach jest to oddzielone od siebie. No i tak jak mówiłem, w tym boksie jest mniej boosterków. 2 Celebrations i 1 Vivid Voltage. Zacznijmy od polowania na grubasa. Pincurchin Reverse i ostatnia karta Flareon. Nie miałem chyba jeszcze żadnego hicika z tych boosterków dodawanych do Celebrations. Jakieś ważone czy jaki chuj? Polećmy z Celebrations.
Fitting. Surfing Pikachu VMAX. I ostatnia karta. Dark Gyarados. Zajebiście, w poprzednim openingu otworzyliśmy Shining Magikarpa. Z jakiegoś powodu ewoluował w Dark Gyaradosa zamiast Shining Gyaradosa. Weird. Okej. Drugi boosterek z Dragapult Boxa. Flying Pikachu V. I ostatnia karta. Yveltal. Okej, teraz boosterki z Charizard Boxa. Właśnie mi zdechła kamerka. Dobra. Polecimy już ten booster bez facecama. Professor's Research i ostatnia karta Groudon. Albo polecimy już po prostu do końca openingu bez facecama. Zamazenta V. Zajebiście. Brakowało mi go. W sensie do uzupełnienia setu, nie że tęskniłem za nim. I ostatnia karta. Birthday Pikachu. Bardzo fajna karta. Jak otworzę jeszcze jedną taką, to komuś faktycznie dam na urodziny. Ostatnie dwa boosterki. Dupa. I ostatni. Ostatnia karta. Luxray Level X. Gicik jest ta karta. Jaka dyskoteka na tej karcie się dzieje. Standardowo teksturka po całej karcie. Superancko. Trzy zajebiste hiciki. Jak na razie zero powtórek z Celebrations, także gicik majonezik. No yellow.